Dzisiaj będziemy nagrywać no, stare Wojanowice.
Go zabiję.
No i... Ej, są dwa takie same koty, lol. No i właśnie chciałem tylko powiedzieć, że no, tamte są całe zniszczone. Tamte są całe zniszczone. A tutaj no już odbudowałem.
Boże! Krzysiek?
No.
Prawda, że tego ci ludzie, co o, na samym początku już się spychają, to to jest nie, to jest nie fair?
To jest to. To jest taki magazyn. No. To jest mój dom.
Za to fajnie gierka.
Ja będę tylko pokazywać. A nie wiem, czy pamiętacie, nie nagrywałem z tych Wojanowic, ale tutaj jest bunkier.
Nie, ja teraz... Aha, super, tepnął mnie.
To jest bunkier.
No i to jest właśnie to.
Tutaj były nasze zwierzęta.
piętnaście sekund nie grałem.
Tutaj były zwierzęta.
A, jeszcze mnie wyrzuciły.
Tutaj były zwierzęta. Tam w środku tam. No tutaj mamy jakieś biblioteczki. Siano, chyba je zbiorę. Bo tutaj ma takie siedzieć całe gotowe i po prostu tak czekać. Więc zbierzemy je.
Błagam. Błagam, nie.
Okej. Jest moje nasiona. A tu dwadzieścia nasion. Czy...
Wiesz co? Jest takie coś jak bar, ja garnek Wiesz co to jest?
Okej. Okej. Tutaj się odkłada.
Dostajesz skórzaną zbroję.
A tak, tutaj.
Ty?
Zakładałem te jakieś rzeczy.
Prawda? Nie, ja? Ja? Ja nie gram w
Ale po co mi takie rzeczy? Tylko to potrzebuję siano, mam.
Idziemy następną grę w rozgrywki.
To... Suplementy. <laughs> To jest zegar.
To dzisiaj na obiad.
Ech, wychodzę.
Ty grasz w ten survival?
Nie, ja gram w Wojanowice i nagrywam.
Widzowie, subskrybujcie mój kanał Geniusz Filip. Hmm.
Nie słuchajcie się jego. I dzisiaj chcę wam pokazać, co się stało z tymi...
Nie wierzę. Widzowie, Krzysiek powiedział, że się nie reklamować.
Yy, z tymi... Proszę się nie reklamować. I zobaczycie, co się dzieje z Wojanowicami, bo one już nie istnieją. Dlatego się wyprowadziliśmy stamtąd. Filip mieszka w domu, a ja mieszkam w tamtych starych Wojanowicach. No i te Wojanowice są kompletnie zniszczone. Potwierdzasz, Filip, że one są zniszczone?
No tak, tam są zniszczone. Jeszcze krwawiony Steve wszedł na nasz, na nasz świat i...
No, zakrwawiony Steve i zabił nasze Wojanowice. I tam już jakby... Znaczy nie, są rakiety. Są rakiety akurat.
Bo Są z bedrock.
No tak, są z bedrocka nasze rakiety i prawda, że one na serio lewitują?
No, on na serio lewituje.
Chyba idziemy w dobrą stronę, prawda? <laughs> Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja idę. Chyba tam.
Zgadnij, czy w nim widzę.
Mm.
Stupid. Nie, że to.
A i tamta kolejna część, jakby jak tak spadałem i machałem ręką, no to to właśnie była te zniszczone Wojanowice. Nagrywałem te zniszczone Wojanowice chyba. Chyba.
Or one
No, inaczej najwyżej to, to będzie to. Ale jeśli nagrywałem, no. Dajcie jednego suba, żeby mieć dwadzieścia subskrypcji. I ja się chyba zgubiłem. <laughs> Ja nie widzę tych Wojanowic. Czekajcie, gdzie one mogą być? No, chyba nie. Gdzie my to mogliśmy te Wojanowice dać? Ja chcę tylko znaleźć kolejkę i tyle. Ja chcę tylko kolejkę. Tylko na mnie zależy na kolejce. Jeśli znajdę kolejkę, no to już znalazłem wszystko.
Nienawidzę tego.
Ale najwyżej, no to wiecie.
To jest gdzie? Zaraz zniszczę ten.
<gasps> Widzę, widzę. Widzę już, okej, mamy te Wojanowice.
Prawda, że
Już nie zamieszkacie tam, <laughs> dosłownie. Więc dołączcie po prostu do mnie.
przeciwnika
Po prostu dołączcie.
siekiery są lepsze od mieczy, prawda? Prawda, że siekiery się bardziej opłacają na Skywarsach niż miecz? O, siekiera.
No i po prostu mm, przyjdźcie do mnie na te stare Wojanowice. Tylko że to będzie, nie idźcie za tą kolejką, dlatego że za sekundę zobaczycie czemu.
No nie wierzę w to.
Tam wieżowce zostały zniszczone, nie zamieszkacie tam, nawet tam żadnego łóżka nie ma. Znaczy, tak, tam, tam, tam to wygląda spoko, ale potem zobaczycie coś gorszego. Widzicie, już zaczyna lagować. A lagować czemu? Przez T N T. Przejdziemy naszym pięknym tunelem. Ja tutaj miałem bunkier? Nie pamiętam, czy ja tu miałem bunkier, czy nie. Ale to nieważne, my po prostu idziemy. To pięknych Wojanowic oczywiście. Ja żartuję, one nie są piękne, ale one już są zniszczone. Chyba. One już są całe zniszczone, bo
Zakopałem.
one są całe zniszczone. Mm, z nich to już nic nie pozostało. T N T na, jeszcze jest. Jezu, ja powiedziałem na szczęście. Dobra. Widzicie? To jest ten drugi wieżowiec, a tam są nasze rakiety, widzicie tam w powietrzu.
Biorę.
Mm. Jezu, muszę wziąć jedzenie. Dobrze, że tutaj jeszcze pozostało jedzenie. Tutaj nie pozostało jedzenia. Nie, zasadzimy jeszcze, żeby była jakaś tu w ogóle roślinność.
Nie popsułem. Także nikt to nie odeptał po tej roślinności. Jezu, jak, jak to jeszcze tu żyje? I ten domek ledwo się trzyma, ale jeszcze jakoś żyje. I w tamtej rakiecie, znaczy... Tak, a, trafia.
Już ma internet. Nie wiem.
Tylko dwa mogę... A, tak.
Ładnie sobie.
Okej, no i co tu jest? A, no wiecie, my tam byliśmy, pamiętacie? No i na przykład na jednym filmiku to było pokazane, że nie będzie Wojanowic, no i to była jednak prawda. <laughs> Trochę się z tego naśmiewałem, ale to jednak była prawda.
No nie, ja nienawidzę tego.
Co to? Telefony!
Wiesz?
Telefony pozostały!
Dobra, ostatni.
Biorę te telefony. Ej, ja biorę, Filip, szybko te telefony, które tutaj są.
No. Nie wierzę najlepiej.
Bo... Bo przeżyły.
Prawda, że możesz sobie wybierać zestaw i to jest najlepsze na Skywarsach?
No.
Ja sobie wybieram zawsze ten sam zestaw, wiesz?
No ja też. O nie.
Żeby to...
Widzowie, mam problem. Nie możemy też. Albo nie, T N T się podbudujemy. No nie mamy niczego innego. Tak to, to... To są bloki szmaragdów! Tutaj powinienem wziąć te rzeczy.
Spadłem idealnie.
Okej. Okay. To są te przepiękne telefony.
Była jedna kratka dziury. Krzysiek, rozumiesz to? Je, dziura o wielkości jednej kratki i akurat w ją musiałem...
Szybko brać te, te piękne telefony. Że nie chcę, żeby on je stracić.
Coś tam...
A te? Jezu, jakich już mało jest. Nie, no bo na filmiku przecież pamiętacie, wzięliśmy trzy, żeby sobie zrobić kill off. Okej. Szybko brać. Wow, tego na serio jest dużo. Wow. Okej, zabraliśmy wszystkie? Okej. Jestem teraz gdyby co na Wojanowicach. Wiesz, na tych y, zniszczonych. Dlatego, że brałem telefony. Widzowie, my tam nie dobiegniemy. A nie, przecież tam jest jedzenie. Można jeszcze zrobić to jedzenie, ale super. Mm, szybko. I tak, my po prostu zamawiamy. To nie szybko.
To jest to, że...
Szybko. No.
Daj tak...
Tutaj telefony mamy, szybko róbcie. No, potrzebujemy kilka. Dobrze, że ta restauracja w ogóle przeżyła. To jest. Czy tam jest?
Słyszę?
No. Widzowie, musimy tak.
Na finiszny dzień się będziemy bić.
Ale ja jestem na Wojanowicach.
No to rozumiem.
Ej, masz kilof?
Mam.
To wykop te wszystkie diaksy tutaj. Okej?
Ale gdzie? No dobra.
No tutaj na Wojanowicach, to je weź.
Okej.
Tam są. Te wszystkie w ogóle, które znajdziesz. Szmaragdowe też. Po prostu takie właśnie te potrzebne rzeczy.
Surowce.
No tak. Jeszcze przynajmniej tutaj jakoś można żyć, co nie?
No.
Inaczej w biedzie, dlatego że inaczej w sumie mamy dużo jedzenia. Mm, mm.
I są te bikony, więc...
No tak, no i jeszcze, no i jeszcze tutaj mamy pie, piece z tym, z węglem.
Lela. Ile tu jest tego złota?
Mm, jeszcze jest jeden bacon. A no i jeszcze z tamtych, z tamtego sklepu weź, tam powinno być jeszcze. Ja nam robię tutaj jedzenie, jeśli chcesz, czy masz.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych. Jak chyba na myśl.
Chodź. A właśnie, to też.
Ej!
<laughs> O!
Dawaj.
Możesz wziąć sobie tamte. Tam, tam jest dużo.
Ale ja chcę jeszcze to.
Ej, czekaj. Stój, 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 czekaj. Potrzebuję tylko kilka rzeczy. A potem dam ci te, to wszystko tutaj. To czekaj, posłuchaj. Mogę. Yy, czekaj.
To.
Da, daj kilof po prostu. Na sekundę daj kilof. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, dziewięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Już. Mm.
No weź.
No już to wydaję, stój, już to wydaję. <laughs> Masz.
Daj.
A my już wracamy, widzowie, my już wracamy. Na creeperze ty już możesz wszystko tutaj zrobić. Przecież ty na... Tam już... <gasps>
Czekaj. Czekaj,
Co się tu stało? To widzowie, wy nic nie widzicie. No nie, w sumie tak już to widzieliście. Ej, musimy zginąć, widzowie. Nie.
Nie musisz, nie musisz, ja cię mogę.
No wiem. Właśnie do ciebie idę.
O. O.
Musa. Eee!
Hmm.
<laughs> Okej.
Ile ty miałeś H P?
Mało, trzy jakieś. Jezu, co ja robię? Po co ja to przemieniam? Mogę mieć blok. No. Uwaga! Robię byk. Musale. Mm. Jest! Mm. Nie, przecież ja mam diamenta. A nie wiem, czy to zaliczy, bo... Zaliczy? Zaliczy! Okej, ma mamy szybkość. Wow, <laughs> ale szybko. A mogę zamienić sobie? Hmm.
Mam ponad tak blok, bloków żelaza. Wiesz, nie jest potrzebny tylko jeden. Albo... Nie wiem.
Nie. Najgorzej, ja nie mam chyba kilofa, czy mam? Gdyż ja nie mam kilofa.
Dobra.
Ja nie mam kilofa! Ja nie mam kilofa. Brać kilofa.
Dobra. Nie wierzę to!
<laughs>
O nie, ja cię zabiję.
Jestem... Zawsze byłem ciekawy, czy tak się da. Da się.
Jeszcze tego no?
<gasps> Da się! Szmaragdy w sumie nie są nam aż tak potrzebne. Ja, ale da się. Nie wiedziałem.
No zabij mnie, pająk.
Ej, nie wierzę, że mamy jakieś tam diamenty. Okej, szybko odkładać telefoniki.
Krzysiek, zrobisz mi?
No.
Albo mi drugiego i co zrobiłem?
Czekaj. Okej, widzowie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i